Witajcie moi drodzy, witajcie. Dzisiaj my z wami będziemy robić taki grzybek. Była prośba o robieniu grzybka i ja zastanawiałam się, czy robimy taki płaski, biały, tak jak robiliśmy wszystkie ozdoby, czy zro- zrobić taki muchomorek. Muchomorek, może nie być, nie, nie, niekoniecznie musi być muchomorek, może być biały grzyb, nie? <laughs> Borowik, może być zielonka. No i tak postanowiłam, że robiliśmy wszystko białe, więc biały zrobię. Natomiast jeśli będziecie chcieli taki grzybek, to napiszcie mi w komentarzach, zrobimy z wami i taki grzybek. Kordonek Filodyskozja, szydełko jeden dwadzieścia pięć, no i nożyczki oczywiście. Zaczynamy jak zwykle od tej naszej pętelki. Zaciągamy. I teraz musimy zrobić dwa słupki z narzutem, oczko, dwa słupki z narzutem. Musimy w to nasze oczko zrobić dwie takie grupy. Z tym, że jak zwykle pierwszy słupek nasz, tak zwany z narzutem, będzie nam zamieniał łańcuszek z trzech oczek. Czyli to jakby nasz pierwszy słupek. Teraz w tą naszą zaciągniętą pętelkę robimy drugi słupek, oczko, jeszcze dwa słupki, jeden, drugi, oczko i jeszcze jeden taki wachlarzyk. Tu można tą nitkę schować, żeby nam ją potem ona się nie plątała i nie trzeba było z nią się bawić igłą zaciągając, więc musimy, możemy tu schować. I znaczy było dwa słupki, yy, oczko i jeszcze dwa słupki. Jeden i drugi. I to u nas będzie jakby czubek naszego grzybka. My pójdziemy potem takim, taką parasolką. <clears throat> Oczko mocowania obracamy i idziemy oczkami ścisłymi pod ten nasz łuk. Tak jak my robiliśmy rybkę albo ten sopelek taki ten szerszy. O, przeszliśmy oczkami ścisłymi pod ten nasz łuk. Trzy oczka łańcuszka jako pierwszy słupek i robimy drugi słupek, oczko, jeszcze dwa słupki, jeden, Dwa. Ta nitka nam niepotrzebna, można ją obciąć. Tak. Teraz musimy to troszkę tą naszą parasolkę poszerzyć, więc tu teraz będziemy wrabiać też słupki z narzutem. Oczko po tym naszym wachlarzyku, oczko i pomiędzy tymi dwoma wachlarzykami z poprzedniego rzędu, tam gdzie u nas było jedno oczko pomiędzy nimi, wyrabiamy słupek z narzutem, dwa oczka i słupek z narzutem. Teraz oczko i boczny wachlarzyk. Te wachlarzyki już nam znane są, czyli dwa słupki, oczko, dwa słupki. Wszystkie wachlarzyki boczne będą tak samo wyrabiane. Dwa słupki. Oczko mocowanie, obracamy. Teraz oczkami ścisłymi pod środek naszego tego wachlarzyka, pod ten nasz, nasze oczko. I tak, trzy oczka łańcuszka, słupek, oczko, jeden słupek, drugi słupek, oczko. Widzicie, u nas się rozszerza nasz grzybek. Oczko. Teraz pod ten łuk wyrabiamy taki sam wachlarzyk, czyli dwa słupki, oczko, dwa słupki, oczko i boczny wachlarzyk. Oj, o tu, o, pod oczko, boczny wachlarzyk. Jeden słupek, drugi, oczko i znów dwa słupki. Oczko mocowania obracamy. Widzicie, nasz grzybek się rozszerza. Oczkami ścisłymi przechodzimy pod ten nasz łuk pierwszy, pod oczko wachlarzyka. I teraz robimy tak samo boczny wachlarzyk, tu wachlarzyk. Dobra, po kolei. Robimy boczny wachlarzyk. Pierwszy. Dwa słupki, oczko, dwa słupki, Oczko. Teraz pod tą naszą y, y, łuk, pod ten łuk wyrabiamy literkę V, czyli taką jak tu. Słupek, oczko, słupek, literka V, oczko, robimy środkowy nasz wachlarzyk. Jeden, dwa, oczko, jeden, dwa, oczko i znów literka V pod ten nasz łuk pomiędzy wachlarzykami. Jeden, oczko i drugi. Literka V, oczko i robimy boczny wachlarzyk. Jeden, dwa, jeden i dwa. Oczko mocowania. <clears throat> Obracamy. Oczka ścisłe pod ten nasz pierwszy łuk. Wyrabiamy wachlarzyk boczny. <clears throat> Jeszcze te po, po, pojarmarkowe przeziębienie mnie nie, <clears throat> nie opuszcza. Teraz tak, oczko i wyrabiamy wachlarzyk o w ten nasz, w tą naszą literkę V. Jeden słupek, drugi słupek, oczko, jeden słupek i drugi słupek, oczko i wachlarzyk w wachlarzyk. Jeden, dwa, oczko, jeden, dwa, oczko. Tak, teraz tą naszą literkę V wyrabiamy wachlarzyk. Jeden słupek, drugi, oczko, Jeden słupek, drugi, oczko i boczny wachlarzyk. Jeden, dwa, oczko i jeszcze dwa słupki. Jeden, dwa. Taki grzybek nasz rozszerza się. Oczko mocowania obracamy. Mamy pięć wachlarzyków. Teraz tymi pięcioma wachlarzykami musimy przerobić jeszcze dwa rzędy. Czyli tak, tak samo jak w tym naszym ostatnim. Jeszcze dwa rzędy po pięć takich wachlarzyków. Tak, tu zrobiony. Mamy trzy rzędy po pięć wachlarzyków. Teraz musimy przejść na ten nasz środek naszego grzybka. Można to zrobić przychodząc tu oczkami ścisłymi, ale wtedy my mocno pogrubimy ten nasz dół grzybka. Ta strona będzie cienka, ta będzie grubsza. Dlatego ja wolę obciąć tą nitkę i tu już zacząć nową nitką. Czyli wkłuwamy nasze szydełko pomiędzy drugim a trzecim tym naszym wachlarzykiem. I robimy jakby nasz pierwszy słupek, czyli trzy oczka, które będą nam udawać nasz pierwszy słupek. Tą nitkę, końcóweczkę układamy wzdłuż płótna, wrobimy od razu ją w płótno, żeby potem nam nie bawić się z igłą. Narzut i teraz słupki, słupek w pierwszy słupek wachlarzyka, narzut, słupek w drugi słupek wachlarzyka, narzut. Ten łuk opuszczamy, w niego nie wkłuwamy, wkłuwamy od razu w trzeci słupek, w czwarty słupek i w łuk pomiędzy wachlarzykami. Mamy sześć słupków. Oczko mocowania obracamy i robimy dwa rzędy słupek w słupek, czyli trzy oczka. Pierwszy słupek u nas jakby jest, wkłuwamy w drugi, trzeci, czwarty, piąty, ojejku, piąty i szósty wkłuwamy w trzecie oczko naszego tego łańcuszka. Mamy kolejne sześć słupków. Oczko mocowania obracamy i robimy jeszcze jeden taki sam rząd. Mamy trzy rzędy po sześć słupków. Oczko mocowania obracamy. Teraz musimy naszą nóżkę tą poszerzyć trochę, więc robimy trzy oczka, narzut i wkłuwamy. Będziemy robić po dwa słupki w te nasze boczne słupki. Czyli tu jedno mamy, narzut, wkłuwamy w to samo oczko, z którego wychodzi nasz pierwszy ten łańcuszek. Mamy dwa słupki. Teraz słupek w słupek, czyli to będzie już nasz trzeci, czwarty, piąty, szósty i teraz narzut i w trzecie oczko naszego tego łańcuszka, w trzecie oczko, ojejku, o, wrabiamy dwa słupki z narzutem. Jeden i drugi. Teraz my już mamy tu osiem oczek. Rozszerzamy naszą nóżkę. Teraz robimy jeszcze dwa rzędy po osiem słupków. Robimy słupek w słupek. Mamy taki grzybolek. I teraz patrzcie, jeśli ktoś chce, żeby ta nóżka była dłuższa, to można zrobić na przykład tu zamiast trzech rzędów cztery rzędy po sześć. Można zrobić tu nie trzy, a cztery rzędy po osiem słupków. To już jak komu się, komu się spodoba. Więc można zrobić tu jeszcze jeden rząd, będzie nóżka, nóżka dłuższa. Bo teraz my będziemy zwężać tą naszą nóżkę, żeby ją zaokrąglić. Więc jeśli komuś chce się dłuższą, to można jeszcze rząd przerobić tych ośmiu słupków. Natomiast ja już będę zaokrąglać. Ja długiej nóżki nie będę robić. Więc oczko mocowania, trzy oczka łańcuszka i teraz będziemy robić po dwa słupki łączone u góry. Czyli to tak wkłuwamy Robimy drugi słupek, łączymy. To jakby pierwsza para u nas połączona. Teraz narzut w kolejny słupek. Przerabiamy narzut, ale nie przerabiamy do końca. Znów narzut, kolejny słupek, przerabiamy narzut i teraz przerabiamy wszystko razem. I znów narzut, jeden słupek przerabiamy tylko narzut, nie przerabiamy do końca, zostają u nas dwie. Kolejny słupek, narzut i teraz przerabiamy razem. Widzicie, u nas zaokrągla się nasza nóżka. I ostatnia para nam została. Przerabiamy narzut, nie przerabiamy dalej do końca. Znów kolejny w trzecie oczko naszego tamtego łańcuszka. Cały czas trafiam za jedną nitkę, wtedy bardzo mocno oczko nam się rozciąga, więc lepiej, o, widzicie, jedna. A lepiej, żeby u nas na szydełku było, było grubiej trochę. Więc żeby na dole została jedna, a na szydełku zostało dwie z tego oczka nitki. Tak. O, a teraz zgubiłam narzut. O, narzut. I przerabiamy narzut i teraz przerabiamy razem. I już widać, że nasza nóżka zaczyna się zaokrąglać. Oczko mocowania obracamy. Jedna, dwa oczka. Teraz też będziemy yy, przerabiać razem po dwa nasze te yy, yy, Boże, <laughs> po, po, dwa, po dwa słupki razem. U nas tu jedna para łączona, druga para łączona, trzecia para łączona, czwarta para łączona. Czyli u nas wychodzi, wychodzi jedno, dwa, trzy, cztery oczka. Więc z tych czterech oczku, oczek przerabiamy po dwa słupki łączone razem. Czyli mamy tu dwa oczka łańcuszka, tu jest jedna para przerobiona, <clears throat> narzut. Przerabiamy narzut, nie przerabiamy do końca i ten nasz ostatni, ostatnie oczko, narzut i teraz przerabiamy wszystko razem. Oczko mocowania, obcinamy nitkę i zarabiamy ją tu igłą. Teraz nam zostało tylko to zblokować i tu też, jak komu się spodoba. Ktoś chce szerszą tą kapelusik, rozciąga szerzej. Ktoś chce wąski, rozciąga wzdłuż.
O, zarabiamy nitki igłą. Zaraz bierzemy igłę, zarabiamy nitki pomiędzy tymi, pomiędzy tymi oczkami o taką i będziemy blokować. No, taki sposób rozpięty jest ten nasz grzybek. Teraz zaczekać, póki wyschnie, dorobić wieszaczek, nitkę i będzie grzybek gotowy. No moi drodzy, i mamy taki grzybek. Ja tu zrobiłam niteczkę, zawiązałam. Można zawiesić sobie i jest taki. Jak wiedzieliście, robi się bardzo szybko, bardzo prosto, więc normalnie usiąść wieczorem, zrobić sobie taki komplecik szyciu grzybków, to może każdy, nawet ten, kto tylko, tylko zaczyna swoją przygodę z szydełkiem. Natomiast jeśli chcecie humorek, jak ja już mówiłam na początku, piszcie w komentarzach. Na kolejny film ja Wam obiecałam śnieżynkę, ale tak pomyślałam, że śnieżynki to my zdążymy jeszcze zrobić, bo czasu to już coraz mniej. Ale chciałabym zrobić taką gwiazdę betlejemską, taką zawieszkę na okno. To jest format A cztery, mniej więcej takiego rozmiaru ona by była. Nie ukrywam, chcę sobie zrobić na okno, więc ma-, mogłabym po prostu nagrać to, żeby i Wy mogliście zrobić. Więc napiszcie mi w komentarzach, co chcecie, żebym robiliśmy kolejny yy, raz. Czy zwykłą śnieżynkę jakąś, czy taką gwiazdę. Będę czekać na Wasze komentarze, żeby wiedzieć, co mi dalej robić. No a na ten moment ja z Wami się rozwitam. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Dziękuję serdecznie za to, że jesteście ze mną. Dziękuję za Wasze miłe słowa, za uznanie. No i, i jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia. Pa!